Witamy na mszy świętej porannej z kaplicy przy parafii świętego Ignacego Loyoli w Londynie na Stamford Hill. Przepraszam, ale zgubiłem notatki o intencji. Tę mszę świętą sprawujemy w intencji o dar życia wiecznego dla Teresy Gawrysiak w drugą rocznicę śmierci oraz za jej syna Wojciecha Zawadzkiego. Dzisiaj w kościele wspominamy świętych męczenników Karola Lwangi i towarzyszy, którzy w XIX wieku zginęli w Ugandzie na rozkaz tamtejszego władcy. To jest grupa, Karol i jego towarzysze to grupa 22 osób, a najmłodszy z nich miał na imię Kizito, miał 13 lat. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Męczennicy, nawet ci najmłodsi, pokazują nam, jaka jest cena świadectwa. Jest to oczywiście cena absolutnie najwyższa i bardzo rzadka, na szczęście. Dzisiaj w Ewangelii też i w pierwszym czytaniu będziemy słyszeć o świadectwie. Stańmy przed Panem Bogiem na początku tej mszy świętej ze świadectwem naszej wiary i ufności w Jego imię i w Jego miłosierdzie. Panie Synu Boży, który rodząc się z Maryi Dziewicy stałeś się naszym bratem, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, Synu Człowieczy, który znasz nasze słabości, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, Synu Jednorodzony Ojca Przedwiecznego, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że krew męczenników stała się nasieniem chrześcijan. Daj, aby rola Twojego Kościoła, zroszona krwią świętych Karola Lwangi i jego towarzyszy, przyniosła obfite plony. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Paweł, z woli Boga apostoł Chrystusa Jezusa, posłany dla głoszenia życia obiecanego w Chrystusie Jezusie do Tymoteusza, swego umiłowanego dziecka. Łaska, miłosierdzie, pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa naszego Pana. Dziękuję Bogu, któremu służę jak moi przodkowie z czystym sumieniem, gdy nieustannie Cię wspominam w moich modlitwach w nocy i we dnie. Z tej właśnie przyczyny przypominam Ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w Tobie od nałożenia moich rąk. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości oraz trzeźwego myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego ani mnie, Jego więźnia, lecz weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. On nas wybawił i wezwał świętym powołaniem, nie na podstawie naszych czynów, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski, która nam dana została w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami. Ukazana zaś została ona teraz przez pojawienie się naszego Zbawiciela Chrystusa Jezusa, który zniweczył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło przez Ewangelię. Jej głosicielem, apostołem i nauczycielem ja zostałem ustanowiony. Z tej właśnie przyczyny znoszę i to obecne cierpienie, ale nie za ujmę sobie to poczytuję, bo wiem, komu zawierzyłem i jestem pewny, że mocen on jest ustrzec mój depozyt aż do owego dnia. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy.
Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy.
Do Ciebie, Boże, wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie. Jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, jak oczy służebnicy na ręce jej pani, tak oczy nasze ku Panu Bogu naszemu, dopóki się nie zmiłuje nad nami.
Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Przyszli do Jezusa saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i pytali Go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech jego brat pojmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu.
Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął żonę, a umierając nie pozostawił potomstwa. Drugi ją pojął za żonę i też zmarł bez potomstwa, tak samo i trzeci. I 7 ich nie zostawiło potomstwa. W końcu po wszystkim umarła także kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną, bo 7 miało ją za żonę? Jezus im rzekł: Czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie. Co się zaś tyczy umarłych, że z martwych wstaną, to czy nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzewie, jak Bóg powiedział do niego: Ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba? Nie jest On Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W pierwszym czytaniu słyszeliśmy charakterystykę, kolejną już zresztą charakterystykę Bożego Ducha. Nie jest to duch bojaźni, ale jest to duch mocy i miłości i trzeźwego myślenia. I święty Paweł do Tymoteusza mówi w tym kontekście: nie wstydź się dawać świadectwo. Mam takie wrażenie i też myślę doświadczenie, że nasze świadectwo, moje świadectwo osobiste wiary czy Pana Boga często umiera dlatego, że chce się wytłumaczyć logicznie, rozumowo. Chcemy przekonać tego, z kim rozmawiamy, czy komu dajemy świadectwo, na rozum, jaki jest Pan Bóg i że On jest. I w tym, wydaje mi się, leży problem umierania świadectwa, że jest ono stare, strasznie logiczne, może czasem nawet nie moje, tylko gdzieś tam usłyszane i powtórzone. Nawiązuje do jakichś elementów, które staramy się połączyć ze sobą w jakąś tam logiczną całość. Żywe świadectwo to świadectwo, które dzieje się tu i teraz, które doświadczam raczej sercem niż rozumem. Rozum przychodzi później. Rozum przychodzi, żeby zrozumieć to świadectwo i określić, że rzeczywiście stała się rzecz niezwykła, niespotykana, nielogiczna, a jednak coś się zadziało.
I Bóg nie jest Bogiem wymarłych świadectw i umarłych świadectw, ale Bóg jest Bogiem żywych świadectw. Nie starajmy się wszystkiego zrozumieć, choć oczywiście powinniśmy zrozumieć jak najwięcej. No dobrze, skończmy tę myśl. Nie starajmy się zrozumieć wszystkiego, ale starajmy się w tym naszym świadczeniu o Jezusie też polegać na naszych uczuciach i emocjach. Bo świadectwo, które płynie z serca, tak jak wyznanie miłości, przyjaźni, jest czymś bardzo pożądanym. Jest czymś, co ludzie chcą słuchać, bo każdy z nas lubi słyszeć o pięknej miłości, pięknej przyjaźni i wielkiej dobroci. Zanieśmy do Pana teraz nasze modlitwy. Prosimy Cię, Panie, najpierw za cały Kościół Święty, aby był miejscem świadczenia o Twojej dobroci i miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, za papieża Franciszka o wszystkie potrzebne dla niego łaski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, aby ustały niepokoje w Stanach Zjednoczonych, o zwrócenie serc w kierunku dobroci i przebaczenia i też o wzajemne zrozumienie dla stron konfliktu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Amerykę Południową, pogrążoną w trudzie walki z koronawirusem. Byś Ty, Panie, podźwignął te narody, żebyś dał im, Panie, łaskę też uzdrowienia i łaskę nadziei. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, w intencji tej mszy świętej o dar życia wiecznego dla Teresy w drugą rocznicę śmierci oraz modlimy się za jej syna Wojciecha Zawadzkiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W chwili ciszy polećmy Panu nasze osobiste intencje.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas, zgromadzonych na tej mszy świętej, abyśmy dawali świadectwo prawdziwe i żywe, żebyśmy opierali się nie tylko na naszym rozumie, ale także na naszym sercu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący wieczny Boże, prosimy Cię, wysłuchaj nasze modlitwy i daj nam poznać, że jesteś Bogiem dobrym i wielkim, który żyje pośród nas teraz i na wieki wieków.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przez to misterium wina i wody daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, dzięki Twej łasce święci męczennicy z Ugandy woleli umrzeć niż zgrzeszyć. Przyjmij dary, które Tobie składamy i spraw, abyśmy służyli przy Twoim ołtarzu całkowitym oddaniem. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu, Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Ty w męczeństwie świętych ukazałeś cuda swojej łaski. Oni bowiem, naśladując Chrystusa, przelali krew ku Twojej chwale. Ty sprawiasz, że moc w słabości się doskonali i umacniasz słabych ludzi do złożenia świadectwa wierze przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Dlatego łącząc się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Wincentym oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Ojcem Ignacym i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego możemy wspólnie wołać. Ojcze nasz,
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Pokój wszystkim.
Baranku Boży,
który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Ciało i krew Chrystusa niech nas strzegą na życie wieczne.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie.
Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ramionach swoich ukryj mnie. Nie dopuść, bym oddalił się od Ciebie. Od nieprzyjaciela złośliwego broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym świętymi Twymi chwalił Cię na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, wspominając zwycięstwo świętych męczenników z Ugandy, jesteśmy w komunii z Tobą, która obdarzyła ich siłą do zniesienia męki. Spraw, aby ona dała nam stałość w wierze i miłość wśród doświadczeń życia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Dziękuję za uczestnictwo w tej mszy świętej. Życzę Wam wszystkim dobrego dnia. Pierwszego bez takiego upału od wielu, wielu dni. Odpocznijcie nieco, bo podobno lato idzie. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Pozostańcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.